Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield jeden. Zgodnie z moją obietnicą w filmiku we wtorek, który został opublikowany na moim kanale, jest ze mną miszykiszka wraz z synem Filipem. Witam was serdecznie, panowie.
Cześć.
Cześć.
No i chciałem się was zapytać, jakie są wasze wrażenia z tej oto wspaniałej, pięknej i przecudownej bety Battlefield jeden?
E, no, tak jak już wspomniałeś, bardzo piękny Battlefront jeden.
<laughs>
E, mechanika zaczerpnięta żywcem, no ale nie mo- Kurczę, już uzbroili szybko.
The enemy has armed objective butter.
E, nie można było się niczego innego spodziewać. W końcu to ten sam silnik.
Enemy coordinates have been sent to R F A.
Te teksturki nawet się w chwili po chwili pojawiają, nie wiem, czy zauważyłeś. W każdym bądź razie e, moje spostrzeżenia, jeżeli o mechanikę są tak, jeżeli chodzi o mechanikę, to są takie, że zaimplementowali znowu laserową dzidę. A ta snajperka to praktycznie S K S, tylko troszkę wolniej strzela.
Mhm.
Czyli o, i czołgi, czołgi, czołgi są O P, jak było widać na załączonym obrazku.
Nie można się z tym nie zgodzić.
Zobaczymy, jak to będzie. Prawda jest taka, że tej broni A T, w ogóle unlocków jest trochę mało.
No niestety, ja przede wszystkim nie mogę się nie zgodzić z faktem, że, że po prostu snajperki nie mają żadnego opadu. Tutaj laserowe dzidy, laserowe bronie, cokolwiek można tutaj powiedzieć o tym wszystkim, to mamy tutaj w pełni udowodnione, że kurna w Battlefroncie jeden nie ma żadnego opadu, przynajmniej właśnie na tych, bo na tych rzeczach, bo na przykład jeżeli chodzi o howitzery do lekkich czołgów, to już ten opad jest, dajmy na to, tak? Jest całkiem duży.
Przejechałem gościa.
I przed chwilą też zdarzyło mi się niesamowite gówno, za przeproszeniem, że tak to nazwę, mianowicie strzelałem w kolesia, wypakowałem cały magazynek od tyłu i zdjąłem mu, a stałem od niego dwa metry, nie? Od tyłu i zdjąłem mu kilka, kilka punktów H P wyłącznie, nie? Więc no to było bardzo słabe.
No niestety.
The enemy has armed objective apples.
O Jezus Maria, znowu?
A.
Dobra, teraz to nie wiem, jak zabiłem tego pana. Afa, fajnie, ja to sobie rozbrajam, a koleś obok mnie przylatuje i ma to w dupie.
We have defused objective apples.
No ale dobra.
Nie wiem, co tu się dzieje.
Ja też nie wiem!
Zgubiłem się w końcu.
Ja też nie wiem, stary, tutaj naprawdę dzieje się coś niesamowitego. Jakaś wartka akcja.
Ale to chyba, chyba gramy przeciwko jakiejś takiej zorganizowanej ekipie, bo to, to taki strasznie skoordynowany atak.
<laughs> No, bo oni, oni... No też powiem, że całkiem, no nieźle sobie tutaj radzą panowie, bardzo.
Bardzo sobie tutaj dobrze panowie radzą.
Czołg, czołg po prawej.
O kurna. Nie tylko czołg, ale też mnóstwo piechoty.
No dlatego mówię, że to jakiś skoordynowany atak.
Mhm. Ale to bardzo przyjemnie się będzie tutaj grało przeciwko tym panom, bo... Ale my też, kurna, tutaj dobry opór stawiamy.
Na razie.
No a ty, Filipie, co uważasz o Battlefieldzie jeden? Jak ci się ta beta podoba?
Co?
Przyjemniej mi się gra na pewno z tym systemem lokowania broni innym, według mnie trochę lepszym. Mianowicie przez tę kasę i rangi. A oprócz tego <laughs> nie za bardzo jest co dodać. No laserowe dzidy, czołgi i tyle. No i zbugowana szarża.
No szarża, szarża to się czasami strasznie buguje. Dobra, dobijamy ten ciężki. Dobijamy go.
Ja biegam za nim.
Dobra, rozwalony. Elegancko.
Nice. Yy, A T jedzie.
Mam go. No. Znaczy nie mam go, ale próbuję go mieć. Aha, dobrze. Walnąłem sobie w twoją twarz. Dobra, to nie powinno mieć miejsca, ale miało. Nadal niestety widzę tutaj, nie można, nie można headglitchować. Ja tak samo jak, tak samo jak w czwórce. Nie wiem, czy to jest według was dobre, czy, czy nie. Moim zdaniem jednak te headglitche powinny być, powiedzmy, umożliwione w takim trochę większym stopniu. Chodzi mi po prostu o to, że są tak jakby niewidzialne tekstury, przez które nie da się przestrzelić.
No. Znaczy no właśnie, tak jakby hitboxy były większe niż same tekstury.
Samo wspominałem wcześniej, jak graliśmy.
O, w kolumnie.
Hmm, kurde. Naprawdę przydałby się ktoś z amunicją, bo mi już w ogóle, w ogóle nie mam. Znaczy nie mam...
Przed, przed chwilą grałem wsparciem.
Och, to szkoda, kurde, bo ja już nie mam niczego przeciwczołgowego, nie jestem w stanie rozwalić.
Ja jestem w czołgu.
Zaraz wchodzę na wsparcie.
Teraz mi ktoś tutaj dobije. Nie, no to jest zdecydowanie skoordynowany atak, tutaj nie ma żadnej wątpliwości, dzięki wielkie.
Daję amunicję.
Dobra, zdjęty ten A T.
Och, dobra, udało mi się do niego dotrzeć. A, kurna, w gaz wszedłem i nie miałem maski na sobie. No i brawo.
Dobra, trzeba się wycofać.
Chwilę powinny się zespić nasze czołgi, ale nie wiem, wsiadam do tego diabelstwa.
Wiesz co, ja siedzę w czołgu.
A, no to dobrze.
Ale wiesz co, powiem ci, że miałem trochę większe oczekiwania w stosunku do, do Battlefielda pierwszego.
Że w sensie jakie?
Defend the new objectives.
Taki trochę zawiedziony jestem, bo pograłem do jedenastej rangi, parę rund tak naprawdę to zajęło, bardzo szybko się te rangi wbijało i niestety jakoś tak większego zapału nie było jak przy trójce czy przy czwórce.
Że teraz nie masz większego zapału niż przy czwórce?
No nie mam, nie mam. To, to tak jak mnie pytałeś ostatnio, czy wrócę do nagrywania, do, do tego też nie mam.
Mhm. A, no trochę szkoda, no bo wiele ludzi, no coraz mniej, ale wiele ludzi generalnie pytało o ciebie. Słuchaj, stary, musisz się wycofać. Na B już pędzi pełna zorganizowana grupa piechoty, no.
Jadę tam.
The enemy has armed objective butter.
Na A już biegnie gość.
Jestem tutaj sam, ale nie wiem, czy uda mi się rozbroić.
We have defused objective.
Dobra, udało mi się. Ale dobra, już czołg tutaj siedzi, wiesz?
Dobra, wyeliminowani.
Czołg jest na B, czołg jest na B.
Gość na koniku tam pomyka nam po naszych tyłach.
Oj tam. Goście chyba mocno przejęli, słuchaj, ten, te, to B jednak.
Tak, jest ich tu paru.
O, w mordę. Aj, czołg. <laughs> Stary, nie uwierzysz, rzuci... sfailowałem granata, odbił mi się od skały, a akurat przyjechał ten gościu, który na naszych tyłach jeździł tym.
A to on zginął od tego?
<laughs> Tak, bo ja nie, źle rzuciłem granat, bo sobie pod
Dobra,
Bo on przede mną
nogi.
czołg zdjęty.
uciekał, on mnie próbował dorwać szablą.
Ale typ.
Jedzie.
Dobra, jedzie, jedzie. A to jakiś inny musi być, wiesz?
Trzeba by się teraz spodziewać ataku od prawej strony.
Hmm.
I już idą od prawej. Dwóch ich idzie na razie.
Oznaczony typ.
Idą tutaj od lewej, jeden jeszcze. Dwóch ich jest. To jeden?
A, to jest specjalne. Widzę, że tutaj są ci żołnierze specjalni na szturmie. No, o tym nie wiedziałem akurat, nawet nie wiem, gdzie ich znaleźć.
Uuu, oberwał. Ja używam tego automatiko.
Nie ma takiego rzucania granatami, synek.
Okej, jedzie czołg. Ciężki.
Gdzie? Dobra, widzę.
Po prawej.
Widzę, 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 zmieniam pozycję.
Na lewo jakiś koleś już. Coś tam.
Dobra, trochę się nim tutaj zajmuję.
Ja go wyłączyłem.
Dobra, wyeliminowany. Ładnie, ładnie.
Na dziesięć H P jest koleś na lewo.
Na skałach?
Tak.
No, widzę, że są na skałach, ale nie podejdę tam w tej chwili.
A T.
Zwiał stąd. Biegłem.
O, let. A nie. Tego było za dużo. Idą, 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 idą. Cały czas tutaj puszują, cały czas tutaj szturmują. Właśnie taki powinien być szturm, słuchajcie. Taki powinien być szturm w Battlefieldzie.
Czołg, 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 czołg.
A nie kurna kampienie czołgami i snajperami na respie. To jest elegancka gra, naprawdę.
Niestety wyjął mnie A T. Prawa strona cisną. A nas jest o dwóch mniej.
Jak to?
No tak, to.
Słyszę laserową dzidę za nami.
Return to the combat area.
Kurna, my jesteśmy na ich respie niemalże.
To cofnijcie się, bo walka trwa przy Amkomie.
Eliminujemy posiłki. To jest taka specjalna
<laughs>
The enemy has armed objective apples.
taktyka, no.
Taktyczne pozycjonowanie.
Dobra, dobra, idziemy, idziemy. No, zaraz zajdziemy artylerię. No co jest? Błagam z tą szarżą cholerną, to po prostu są jakieś jaja czasami, no. Klikam na kolesiu, a tak wręcz on mi zaczyna szarżować.
We have lost objective apples.
No niestety.
The enemies are being halted by our artillery barrage. Retreat.
Debil. Koleś się położył, ten uznał, że nie żyje i przestał strzelać.
Nie uciekniesz.
Dobra.
Retreat now.
Bo ty tam fragi na potrzeby YouTube'a robiłeś z tyłu zamiast broni.
Nie, ale nie, no ja tutaj robię dywersję im, no.
A nie!
Odwracam uwagę, serio.
Ja tu własnym ciałem zasłaniam M-komy, a ty co?
Ach.
Retreat now.
Za tobą jest koleś. Dwóch nawet.
O, o, akurat jakoś, jakoś nie za bardzo chcą mnie widzieć. Dzięki wielkie, Filip.
No bo ten, na mnie biegli.
Dzięki, dzięki. Dobra, robimy im tyły, pierwsza klasa.
Mi zostały cztery pociski.
O, mamy nawet tutaj czołg lekki do zniszczenia, tylko dwa granaty chyba nie wystarczą na niego.
Hmm.
Szczególnie jak się jeszcze nie rzuci bezpośrednio na gnojka. Ach.
Retreat now.
No i co? I nic mu nie zrobią, on się tutaj elegancko naprawia. Ach. Dobra, ten punkt nie powinien być taki trudny do obrony. Jest to moim zdaniem chyba najłatwiejszy punkt do obrony. No mnie szczerze mówiąc już ta beta trochę nudzi. No gdyby była inna mapka, gdyby była jakaś taka bardziej zróżnicowana, nie? Żeby powiedzmy było więcej miejsc takich C Q B do walki bezpośredniej, a nie tylko ten punkt C, który no tam może wjechać sobie wszystko na niego, nie?
Na dole, na lewo już nie ma.
Gdyby było więcej takich miejsc C Q B, by było lepiej.
Weszli nam tam na górkę.
Na górkę?
Koleś z kawalerii. Łazi tam z pistoletem i wyciąga snajperów.
Oła. Na razie tutaj na to, na tą górę... Nie, oni nie weszli na tą górę w tej chwili. Chyba.
Jeden tam był tylko.
Czołg.
The enemy has armed objective apples.
Yy, ten M, na M-kom jest. A nie, dobra, to jeszcze.
Cholera. Poradzicie sobie tam? A.
Okej, ja rozbrajam.
Dobra, ładnie, ładnie.
No i jeszcze biegnie tam gość.
Na nowo muszę zacząć.
The enemy has
What?
Nie zdąży.
armed objective butter.
O Boże.
Rozbroiłem.
Jezus Maria, tutaj nic, niczego nie widzę przez tą racę.
A ja tam specjalnie to strzeliłem, żeby podbiec i bez problemu rozbroić.
Słuchajcie, no tam czołg wjechał, no. I tego broni.
Ta raca jest potwornie denerwująca.
Rozbrajam. Oni zupełnie nie są zorientowani, że to robię w tej chwili.
We have defused
Dziękuję bardzo.
Ten czołg we mnie strzelił.
objective.
Ciebie zostawił.
Ach. No i nie mogę zaszarżować. Dobra, podkłada raz jeszcze. Tam jest gościu z tym, z C K M-em, żołnierz specjalny. Ale ktoś go już znowu zachodzi od tyłu. Kurna, no. Gdyby ta szarża była bardziej consistent.
Saperką go zatłukłem.
A, no i dobrze, kurna, gnojowi, tak.
My już na górze mamy jednego.
We have defused objective butter.
Dwóch sn- trzech snajperów jest na górze.
No to trzeba ich stamtąd pościągać.
No właśnie tam jestem, już po nich biegnę.
No, zdecydowanie są na górze, bo już obrzucają granatami i innymi. Innym ścierwem.
Dobra, trzech już zgarnąłem z góry.
Dobra, ładnie.
Piątka. No i kolejny jest czwarty.
Return to the combat area.
Tylko, no właśnie, oni z góry zeskakują. Jest tam jeden medyk.
Cholera, mi się nie, nie uda mi się obiec. Chciałem obiec przez ich, przez ich resp, ale nie udało mi się.
Tutaj na górze zostaje.
Okej, zostań tam, zostań tam koniecznie.
Kolesie nie patrzą za siebie nigdy.
Nie przesadzę.
Enemy has armed objective butter.
Ciekawe, czy się da przez ich strefę przebiec i przeżyć.
Defused objective apple.
pięć, cztery, trzy. Chyba wymierzyli. A nie, da się.
O, w mordę, ilu ich tutaj jest? O Jezus Maria.
No niestety, zawsze musi się ktoś za mną zrespawnować. Tam tyłem tą górę da się obiec na tyle szybko, że można im tam wejść na plecy. Tylko trzeba mieć...
Myślisz?
Znaczy ja tam byłem przed chwilą, tylko zespawnował na mnie gość.
Aha.
Ja tutaj dwóch już wyciągnąłem z góry. Trzeciego wyciągnąłem już.
O, obronili jednak ten punkt elegancko.
Ja tutaj czterech kolesi zabiłem z góry.
Elegancko, dobrze.
Laserową dzidą.
Musimy... Cholera, nie chciałem wcale tego robić.
Pięciu.
Mm. No, musimy mieć tą górę koniecznie. Możemy jej sobie odpuścić w tej chwili.
Ja przez przypadek skoczyłem.
Gość tam leży z shotgunem.
Przy punkcie?
W Mkomie, tak.
Za nami jeszcze jest.
Trzeba najdami najpierw ich może obrzucać z góry.
Nie, nie, już, już go wyjęli.
Kurna. Okej, tylko nikt z nas już nie siedzi na górze.
Rozbrajają.
Niestety spadłem.
Dobra, dostaniemy się może tam jeszcze raz, spróbujemy.
Za tobą idę tam jeden.
We have defused objective butter.
Okej, jeden wbiega.
Jeden już tam na górze jest.
Górą, górą, górą.
Jeszcze jest jeden. Dobra, ale chyba zdjęty ładnie.
Tak, zdjąłem go już. Nie w powietrzu lewitował. To było...
O, koń teraz na górze, no kurne.
No. No to jest ten klasyk. Wygraliśmy wcześniej, to przecież kawalerzyści nam czołgi zabierali.
Filip, na twojej prawej jest kolo.
Dobra, ale nikt się nie wspina.
On tam siedzi.
Widzisz go?
Nie.
Za torami leży.
Za torami to dlatego. Leży gdzieś. To ja tam do niego podbiegnę i go zatłukę. Widzę już go. Kurde, zauważył mnie, jak miałem mu właśnie strzelić. On tam umrze zaraz.
Dobra, na górze już nikogo nie ma.
Dech jest.
Dobra. Mamy to raczej.
Będzie nasze.
Na górę idę.
No, rzuciłem na nich prosto granat, no.
Dwa tikety mają. Ciekawe, czy ten początek...
Dobra, Wiktoria, kurde.
Ciekawe, czy ten początek to był fart jakiś.
Jest dobrze.
Uff.
Siedzieliście na spawnie i zabijaliście ich na spawnie, spawn killerzy, nuby.
Kto? Że ja?
No nie.
Masz cztery z pięciu pozycji.
Wcale nie, ja odcinałem posiłki. <laughs> Okej, dzięki wam wielkie chłopaki za gierkę, było naprawdę bardzo fajnie w porównaniu do tego szturmu, który graliśmy sobie wcześniej. O mój Boże, cztery miejsca na pięć, kurde. <laughs>
Mówiłem.
Mam nadzieję, że jeszcze będzie nam dane sobie pograć. Mam nadzieję również, że wam, moi drodzy widzowie, ten odcinek się spodobał. Także miszykiszka ekskluzywnie u mnie na kanale. <laughs>
Na wyłączność.
Jeszcze się na wyłączność jeszcze się, słuchajcie, spotkamy z chłopakami. Także dzięki Mishi za to, że tutaj ze mną pogadałeś.
Dzięki.
Dzięki wielkie również Filip.
Dzięki.
No i oczywiście wam dziękuję za to, że byliście do końca. Do zobaczenia na polu walki. Trzymajcie się. Hej, hej.
Cześć.